Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam takie szybkie podsumowanie książek, które przeczytałam w marcu oraz w kwietniu. Jest ich dosyć mało, ponieważ nie miałam aż tyle czasu na czytanie, ale teraz staram się to ponadrabiać. Marzec był zdecydowanie miesiącem, który mi się pogorszyło, ponieważ w styczniu przeczytałam chyba 8 książek, w lutym też coś w tym stylu, a w marcu przeczytałam tylko jedną i tą książką była Kill Switch, czyli trzecia część serii Devil's Night. Już wcześniej Wam pokazywałam właśnie na poprzednim podsumowaniu Corrupt i Hideaway. Tak jak już Wam wcześniej mówiłam, jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia poprzedniej części. To seria Devil's Night opowiada o grupce znajomych i właśnie w każdej książce jest opowiedziane o różnej parze. I w tej właśnie książce było opowiadane o Damonie i o Winter. Jest to zdecydowanie do tej pory najgrubsza książka chyba, jaką przeczytałam, bo ona ma 650 prawie stron. Więc naprawdę jest spora, ale ostatnia część, czyli Nightfall, jest zdecydowanie chyba najdłuższą ogólnie z całej serii. Nie chcę Wam za dużo mówić, ponieważ no oczywiście jak zacznę Wam opowiadać o fabule, to będzie to spoiler do całej serii, ale ja tę książkę oceniłam na 5 gwiazdek, mimo że czytałam ją bardzo długo i ta książka zdecydowanie była inna niż wszystkie i miała bardzo ciekawy plot, chyba najciekawszy, jeżeli chodzi o wszystkie części, które do tej pory czytałam, jeżeli chodzi o Devil's Night. Jest tutaj po prostu taki jeden czynnik, który sprawia, że ta książka jest wyjątkowa i inna niż wszystkie i po prostu te emocje i odczucia są tutaj opisywane całkowicie inaczej, więc zapraszam Was oczywiście do przeczytania, jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi. Tak jak wspominałam też właśnie w poprzedniej części, seria Devil's Night jest serią, która nie jest lekka, dlatego zalecam zapoznać się z trigger warnings, jeżeli czegoś nie możecie czytać, oraz z oczywiście kategorią wiekową, a my lecimy dalej. Potem przechodzimy do kwietnia i pierwszą książką, jaką przeczytałam w kwietniu, było The Cheat Sheet. Nie mam ze sobą egzemplarza i już Wam mówię dlaczego. Więc z moją przyjaciółką Ingą zrobiłyśmy coś takiego, że kupiłyśmy sobie dwie książki. Ona kupiła The American Roommate Experiment, którą mam tutaj ze sobą, ale o niej za sekundkę. I właśnie The Cheat Sheet. I ja czytałam właśnie najpierw The Cheat Sheet i adnotowałyśmy sobie nawzajem po prostu te książki. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o to, że właśnie dodajecie swoje przypisy, zakreślacie jakieś zdania czy sentencje, które Wam się po prostu spodobały. No i w jakiś sposób je komentujecie. Można to też robić za pomocą karteczek, rysunków, cokolwiek. To jest po prostu własna inwencja twórcza i my właśnie coś takiego zrobiłyśmy. I okazało się, że nasze reakcje są bardzo podobne i zwracamy uwagę na podobne momenty w książkach i naprawdę bardzo, bardzo fajnie się adnotowało i bardzo, bardzo fajnie się czyta też książkę, która jest zaadnotowana właśnie przez kogoś.
Więc jeżeli chodzi o The Cheat Sheet, to już Wam mówię, o czym była ta książka. Fabuła opowiada nam o Brie, która jest nauczycielką baletu z nieciekawą sytuacją finansową oraz o jej najlepszym przyjacielu, czyli Nathanie, gwieździe futbolu. Przyjaźnią się oni mniej więcej od szkoły średniej właśnie z małą przerwą i Brie jest zakochana w swoim przyjacielu, ale oczywiście nie chce mu o tym powiedzieć, bo nie chce zniszczyć tej przyjaźni, nie chce go stracić. I podczas pewnej imprezy, kiedy Brie się upiła, przez przypadek wyjawiła swoje uczucia dziennikarce, która całość nagrała i wrzuciła do internetu. I dostają oni propozycję kontraktu, za który dostaliby niemałe pieniądze i mogłoby to pomóc właśnie Brie w rozwiązaniu jej problemów finansowych, ponieważ nie chce przyjąć pieniędzy od swojego najlepszego przyjaciela. Ale jest jeden haczyk, muszą właśnie udawać parę przez 3 tygodnie, co myślę, że nie jest problemem dla Brie, ale wiadomo, że obawia się ona, czy ich przyjaźń po prostu to przetrwa. Tak więc zapraszam Was serdecznie do przeczytania, jeżeli jesteście ciekawi ich dalszych losów. Powiem Wam, że uwielbiam tę książkę. Dla mnie ta książka to jest w ogóle 5 gwiazdek, więc mi na przykład ta książka bardzo się podobała i po prostu no uwielbiam ją, więc zdecydowanie 5 gwiazdek ode mnie. No i siłą rzeczy następną książką, jaką przeczytałam, było właśnie The American Roommate Experiment. Właśnie autorką tej książki jest ta sama dziewczyna, która napisała The Spanish Love Deception i tak naprawdę znajdują się tutaj postacie, które pojawiły się właśnie w pierwszej części tej książki. Historia opowiada nam o Rosie, która jest najlepszą przyjaciółką Liny z pierwszej części, czyli The Spanish Love Deception. I ona rzuciła swoją dobrze płatną pracę, żeby po prostu gonić za marzeniami. Chciała ona zostać pisarką, napisała swoją pierwszą książkę pod pseudonimem i właśnie zabiera się za drugą, ale jest w okropnym zastoju literackim i nie może nic napisać, a deadline oddania drugiej książki się niestety zbliża. I żeby jeszcze tego było mało, dosłownie sufit zawalił jej się na głowę i nie może już mieszkać w swoim mieszkaniu. Dlatego postanawia skorzystać z okazji, że ma klucze do starego mieszkania Liny, która właśnie jest na miesiącu miodowym i postanawia tam zamieszkać. Ale w mieszkaniu pojawia się kuzyn Liny, Lucas Martin, którego ona stalkuje od już dobrych kilku miesięcy i jest w nim niesamowicie zauroczona. Nie spodziewała się, że on tam będzie, nie wiedziała, że Lina zaproponowała mu właśnie zakwaterowanie się w jej starym mieszkaniu, nie wiedząc, że będzie tam Rosie. No i kiedy Lucas dowiaduje się o zastoju literackim Rosie, postanawia zaproponować jej pewien eksperyment, gdzie będzie zabierał ją na randki, które mają pomóc pobudzić jej wyobraźnię i pomóc właśnie w tym zastoju literackim. I czy im się to uda?
Musicie to sprawdzić. Ja oczywiście tę książkę uwielbiam. Dla mnie to jest znowu 5 gwiazdek. Jeszcze, no tak jak mówię, świetnie czyta się to z adnotacjami od drugiej osoby, więc myślę, że naprawdę bardzo fajna zabawa. Myślę, że jeszcze to kiedyś powtórzymy i lecimy dalej. Następnie postanowiłam się zabrać za coś bardzo, bardzo krótkiego, czyli za nowelkę znajdującą się pomiędzy trzecią a czwartą częścią Devil's Night, czyli Conclave. I o co tutaj chodzi? Myślę, że tutaj nie będzie to żaden spoiler. Chodzi tutaj o to, że wszyscy jakby członkowie całej serii zbierają się razem na statku, wypływają, ponieważ mają dużo problemów, które muszą po prostu wyjaśnić, więc żeby zostać do tego zmuszonym, to właśnie wypływają na środek morza, żeby nikt z nich nie mógł tak naprawdę uciec i żeby po prostu te problemy swoje rozwiązali. Myślę, że taki fajny przerywnik pomiędzy seriami, ponieważ przez to, że każda książka skupia się na danej parze, oczywiście pojawiają się oni nawzajem w swoich książkach, to mimo wszystko fajnie było właśnie zobaczyć ich wszystkich razem, różne perspektywy i wyjaśnienie, po prostu powrót też do poprzednich książek, więc myślę, że to był tutaj fajny zabieg. Z tego co wiem, nowelka też znajduje się po całej serii, też taka właśnie podsumowująca. Zapomniałam powiedzieć, że Conclave oceniłam na 4 gwiazdki, ponieważ no, czego można się spodziewać po nowelce? Myślę, że taka sprawiedliwa ocena. Kolejną książką, którą przeczytałam, było The Boy She Hates, które w oryginale bodajże nazywa się Shattered Love. Tak, nie wiem, dlaczego zmienili akurat tytuł w Polsce na The Boy She Hates, skoro i tak jest po angielsku, no ale ja się nie będę kłócić, tak. Ta książka była zdecydowanie troszeczkę inna niż wszystkie. Opowiada o Jamerson oraz o Hunterze i po części o Coltonie. I teraz o co tutaj chodzi? Jamerson jest pilną uczennicą, standardowo wiecie, jest liderką, chodzi z najpopularniejszym chłopakiem w szkole, czyli właśnie z Coltonem, który jest gwiazdą futbolu. Colton ma brata bliźniaka, czyli właśnie Huntera, który jest jego totalnym przeciwieństwem. Ma złą reputację, cały czas plątuje się w jakieś kłopoty, narkotyki i te sprawy. I Colton zawsze wyciąga go z kłopotów, kiedy Hunter po niego dzwoni. Pewnego dnia wszystko się zmienia, ponieważ oni wszyscy razem mają wypadek samochodowy, w którym Colton ginie, a Hunter i Jamerson lądują po prostu w ciężkim stanie w szpitalu. I to już było dla mnie wystarczająco zadziwiające, bo jeszcze się nie spotkałam z tak drastycznym rozdzieleniem jakiejś pary. I po tym wypadku właśnie Jamerson zauważa, że to życie, w którym cały czas była, że to była tylko taka bańka, że tak naprawdę nic nie sprawia jej takiej przyjemności, że przyjaciółki już nie są takie miłe i wszystko nie wydaje się takie, jakie być powinno. I tym samym też Hunter, ponieważ oni przed wypadkiem się nienawidzili, po prostu skakali sobie nawzajem do gardeł i chcieli się, po prostu trzymali się od siebie jak najdalej. Ale po wypadku widuje go po prostu siłą rzeczy coraz częściej i zaczynają spędzać ze sobą troszeczkę więcej czasu i no też mają wspólne przeżycia, więc to też inaczej.
Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak rozwinie się ta historia, to zapraszam Was do przeczytania The Boy She Hates. Powiem Wam, był tu taki jeden plot twist, że mnie po prostu zmiotło z planszy i przez ten plot twist właśnie zastanawiałam się, czy dać temu 4 czy 5 gwiazdek, ale powiem, że 4,5, bo no nie była to taka, no właśnie ja nie wiem, ja po prostu czasami mam problem z ocenieniem i porównuję do innych książek, zamiast skupić się tylko i wyłącznie na jednej książce, ale myślę, że spokojnie mogłabym też temu dać 5, bo bardzo fajnie mi się to czytało, szybko to przeczytałam, więc tak jest moje po prostu zdanie. Aktualnie jestem w trakcie czytania kolejnej książki, czyli Cinderella is Dead. Powiem Wam, że po opisie nie zachęciło mnie to jakoś mocno. Ja w ogóle tę książkę i tę książkę pożyczyłam właśnie od Igi, bo ja je pożyczałam na wyjazd i Iga mi właśnie teraz. I nie wiedziałam, czy się do tego zabiorę, ale zabrałam się i słuchajcie, no jestem już w ponad połowie i na razie się rozkręca. <laughs> No powiedzmy, że już się rozkręciło, ale przyjemnie mi się to czyta, mimo że to nie jest taka typowa książka, którą zazwyczaj sięgam, czyli taki jakiś typowy romans i tak dalej. Jest to całkowicie inny świat, ale podoba mi się, wciągnęła mnie, więc zobaczymy, jak to się rozkręci. Więcej powiem Wam na pewno w kolejnym podsumowaniu. Tak naprawdę to już tyle. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Koniecznie dajcie mi znać, czy którąś z tych książek czytaliście, jakie są Wasze opinie na ich temat. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Pa, pa!